Witajcie ciekawscy! Na pewno dla wielu osób prawdziwym prezentem jest spotkanie swojego idola. Dla jednych będzie to ktoś ze świata muzyki, filmu, a dla innych celebryci pokroju Kylie Jenner. Pomyślcie, jak byście się czuli, gdyby na urodziny wasz najlepszy przyjaciel zaprosił na imprezę urodzinową waszą wymarzoną, znaną osobę, z którą moglibyście spędzić cały dzień. Brzmi świetnie, prawda? Prawdopodobnie wielkie szczęście ogarnęło amerykańskiego youtubera Mike'a Majlaka, gdy jego przyjaciel Logan Paul, również znany w sieci, zorganizował tego typu spotkanie. Jest tylko jeden szczegół. Wymarzona dama Mike'a to gwiazda filmów dla dorosłych i w tej historii jest pewien zwrot akcji. Jaki? Kim właściwie jest Lana Rhoades? Dlaczego Majlak był tak podekscytowany jej spotkaniem? Jaki skandal musieli razem pokonać? I co Mike myśli o pracy kobiety, która została jego dziewczyną? Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się wszystkiego o Lanie i jej historii miłosnej, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Mamy wiele gwiazd Hollywood i ogólnie pojętego show biznesu, które znamy bardziej lub mniej. Ale nie ukrywajmy, o popularnych obsadach serialu, filmu, serialu, sceny muzycznej czy po prostu celebrytów zawsze gdzieś się słyszy. Gdzieś na końcu tego świata jest też branża związana z filmami dla dorosłych. Dla fanów tego typu tematyki aktorzy są bardzo dobrze znani, jednak na ogół nie mówi się o nich zbyt często w kolorowej prasie plotkarskiej. Są jednak tacy, którym udało się przebić. I jedną z tych osób jest dwudziestoczteroletnia dziś Lana Rhoades, która w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku zajęła pierwsze miejsce w rankingu najpopularniejszych aktorek z filmów dla dorosłych, sporządzanych przez najpopularniejszy portal związany z tym biznesem. Jak to się stało, że choć w młodzieńczych latach chciała zostać pielęgniarką kosmetyczną, zrobiła taką, a nie inną karierę? Cóż, branża intymnych wideo dla dorosłych zawsze ją interesowała. Ale posłuchajcie. Prawdziwe imię i nazwisko dziewczyny znanej jako Lana Rhoades to Amara Maple. Urodziła się szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Chicago, a dorastała w McHenry w stanie Illinois w konserwatywnej religijnej rodzinie. Jako dziecko i nastolatka była bardzo aktywna. Interesowały ją różne działalności artystyczne, a także sport. Próbowała lekcji aktorstwa i tańca do bycia członkiem zespołów cheerleaderek. Uczęszczała do szkoły wyższej Oakland Community College, gdzie była częścią zarówno gimnastycznej, jak i drużyny cheerleaderek. W jednym z wywiadów ujawniła, że powodem, dla którego poszła na studia, było wyłącznie uszczęśliwienie mamy, a następnie chłopaka. Chociaż jak powiedziała, ten świat nie był dla niej i skończyło się na depresji oraz marzeniach o tym, co naprawdę chce robić. Kiedy pojawiła się w podcaście prowadzonym przez jej obecnego chłopaka, Mike'a Majlaka i jego kumpla Logana Paula, młoda gwiazda opowiedziała o swoich niespokojnych latach nastoletnich. Jak wyznała, przez większość czasu była dzieckiem idealnym, dopóki nie wpadła w bardzo niewłaściwy tłum, który w końcu był zamieszany w jakąś działalność przestępczą. To doprowadziło ją do rozpoczęcia pracy i tańca w wieku szesnastu lat w klubach tylko dla dorosłych. Rhoades powiedziała, że zarabiane przez nią pieniądze wracały do gangu hipisów, jak ich nazywała. Lana ujawniła, że ta trauma, którą przeszła, doprowadziła ją do wpadnięcia w niewłaściwe towarzystwo, ale odmówiła mówienia o tym na antenie. Młoda dziewczyna opowiedziała również o tym, że oprócz tańca w klubach dla dorosłych gang zmusił ją do robienia innych, nielegalnych rzeczy, a one wpędziły ją w kłopoty z prawem, w konsekwencji czego spędziła rok za kratkami. Miała tam być pięć lat, ale na szczęście dla niej spędziła tylko rok. Ujawniła również, że nie lubi o tym mówić, ponieważ nie jest dumna z robienia nielegalnych rzeczy. Kiedy została zwolniona i skończyła osiemnaście lat, przeniosła się do Chicago.
Już wtedy myślała o tym, żeby dostać się do branży dla dorosłych. Zanim jednak to się stało, pracowała w restauracji należącej do sieci Hooters, gdzie kelnerkami są głównie atrakcyjne młode kobiety, a ich wydekoltowane stroje i ich seksapil są wykorzystywane jako główny komponent wizerunku firmy. Podczas wykonywania tej pracy po godzinach brała udział w konkursach piękności, a to doprowadziło ostatecznie do przeprowadzki do Kalifornii, gdzie rozpoczęła karierę w branży filmów dla dorosłych. Lana opowiedziała, że kiedy była młodsza, z zamiłowaniem oglądała reality show Hugh Hefnera, króliczki Playboya i czytała magazyny dla dorosłych, a jej idolkami, przykładem kobiecego piękna były dla niej od lat Anna Nicole-Smith i Jenna Jameson. W końcu zdecydowała, że ona też chce zbudować taką karierę jak one i dopięła swego. W zeszłym roku była najczęściej wyszukiwaną w jednej z najpopularniejszych witryn z filmami dla dorosłych. Osiągnęła trzysta czterdzieści pięć milionów wyświetleń w ciągu dwunastu miesięcy i stała się prawdziwą gwiazdą. Początkowo jej mama była nieco zaniepokojona planami zawodowymi córki, ale mimo to ją wspierała. Lana powiedziała, że jej rodzice są z niej naprawdę dumni, ponieważ dzięki tej pracy udało jej się szybko uzyskać niezależność finansową, a w wieku dwudziestu dwóch lat kupiła własny dom. Ale wykorzystywała również swoją sławę w branży dla dorosłych na swoją korzyść i zaczęła budować swoje internetowe imperium. Obecnie jej konto na Instagramie ma ponad dwanaście i pół miliona obserwujących, a na swoim koncie YouTube ma osiemset trzydzieści cztery tysiące subskrybentów. Nie zapominając o koncie premium Snapchat, koncie OnlyFans, a także sklepie z towarami. Według Celebrity Net Worth jej wartość wynosi milion dolarów, ale liczby różnią się w zależności od witryny. A tak w ogóle sprawdźcie później nasz kanał dla Ciekawskich Shopping, gdzie czeka Was odcinek z okazjami zakupowymi z damską bielizną, której nie powstydziłaby się nawet Lana Rhoades. Jak już wspomnieliśmy na wstępie, jej historia miłosna z youtuberem zaczęła się od prezentu urodzinowego, którym była ona sama. Na początku tego roku Logan chciał zaskoczyć swojego przyjaciela czymś wielkim z okazji jego trzydziestych piątych urodzin. Wiedział, że ulubioną gwiazdą filmów dla dorosłych Majlaka była Lana i że mężczyzna naprawdę chciał ją poznać. Wykorzystując swoją przyjaźń z inną gwiazdą z branży dla dorosłych, dwudziestopięciolatek postanowił zaaranżować spotkanie. Początkowo Logan próbował zmylić przyjaciela i kupił mu miniaturowy samochód, aby ten pomyślał, że to właściwy prezent. Jednak niedługo później ujawniła się panienka Rhoades i swoją osobą bardzo uszczęśliwiła solenizanta. Na podstawie reakcji Mike'a można śmiało powiedzieć, że był bardziej niż zachwycony prezentem, który otrzymał. W czasie, gdy ta dwójka się poznała, Lana przeszła już na emeryturę w branży i bardzo ograniczyła swoją działalność filmową. Tymczasem między nimi szybko zaiskrzyło i wkrótce zaczęli się spotykać. Na pewno wielu z Was zastanawia się, czy mężczyźnie przeszkadza to, czym jeszcze niedawno zajmowała się jego dziewczyna. W jednym z odcinków podcastu Logana i Majlaka przyjaciele dyskutowali na ten temat, który był następstwem omawiania wiadomości, jaką napisał jeden z widzów. Mężczyzna opisał, co robi, gdy ogląda wideo jego dziewczyny. Tak ciekawscy, chodzi o te intymne sprawy. Majlak odpowiedział, że nie ma z tym problemu, bo znał ją właśnie jako aktorkę i tak się dowiedział o jej istnieniu. Co więcej, zarówno on, jak i Paul powiedzieli, że dziewczyna znana pod pseudonimem Lana Rhoades nie jest tą, którą Amara jest w prawdziwym życiu. Dziewczyna i jej postać, którą poznał świat, to dwie zupełnie odrębne rzeczy i nie są nawet bliskie bycia podobnymi. Jak zaznaczył jeden z przyjaciół, jest to istotna różnica, której ludzie muszą się nauczyć. Pomimo faktu, że Mike i Lana zaczęli spotykać się w połowie stycznia, oboje mają już za sobą skandal związany z oszustwami.
Po kilku tygodniach ich związku razem z Loganem wyjechali do Nowego Jorku, aby załatwić sprawy związane z pracą. Tam Mike zaangażował się w intymny akt z inną kobietą, która wkrótce opisała to wydarzenie na swoim koncie na Twitterze. Pani, o której mowa, to Ava Louise, która jest najbardziej znana z kilku występów w amerykańskim talk show doktora Phila. Lana dowiedziała się o schadzce swego chłopaka z inną po tym, jak Ava opublikowała w sieci zrzuty ekranu przedstawiające ich rozmowy będące dowodem romansu. A w jednym z wpisów odniosła się zaczepnie do Rhoades. I choć Lana nie pozostawała jej dłużna i odpowiedziała na jej post, dla fanów pary wydawało się, że wszystko zostało stracone, a Mike stracił szansę na przyszłość z dziewczyną swoich marzeń. Fani zadbali jednak o małą dowcipną zemstę na Mike'u w duchu Logana Paula. Na różnych vlogach wielu widzów zdało sobie sprawę, że Lana polubiła kamerzystę panów Davida i zasugerowali pewien podstępny plan, który sprawił, że Mike zasmakował uczucia, jak to jest być zdradzanym. Wiedząc, że Majlak przyjdzie do Rhoades, aby spróbować ją przeprosić, Lana, Logan i David zainicjowali scenę, która miała wyglądać, jakby spała z kamerzystą. Powiedzieć, że Mike był zły, kiedy zobaczył tę dwójkę razem, to jakby nie powiedzieć nic. trzydziestopięciolatek naprawdę był wściekły. Wkrótce jednak Paul, który chował się w łazience, wyszedł i ujawnił, że to tylko zemsta Lany. W tamtym momencie para pogodziła się i znów są razem, co dokumentują na swoich instagramowych kontach, a także na kanale Mike'a na YouTubie. Mężczyzna wielokrotnie bronił też swojej dziewczyny w internecie, zwłaszcza jeśli chodzi o ludzi, którzy nie są w stanie oddzielić osoby, którą widzą na ekranie, od osoby, którą jest ona w prawdziwym życiu. Wyznał nawet, że w rzeczywistości dziewczyna jest bardzo introwertyczna i nieśmiała. Wygląda na to, że ich sprawy związkowe układają się naprawdę dobrze, a Lana poznała nawet mamę Mike'a. Jak się okazuje, dla kobiety najważniejsze jest szczęście jej syna. Zapytana, czy ma coś przeciwko filmom, dzięki którym Lana zasłynęła, odpowiedziała, a kogo to obchodzi? Cóż, chyba każdy chciałby mieć takich wyluzowanych rodziców, którzy nie mają żadnych uprzedzeń, prawda? dwudziestoczterolatka na dobre zakończyła swoją przygodę z branżą dla dorosłych do tego stopnia, że zaczyna myśleć o założeniu rodziny ze swoim chłopakiem. W jednym z vlogów Q and A, udzielając odpowiedzi na jedno z pytań, wyznała, że właściwie nie planowała spotykać się z Mike'iem, ale los jest przewrotny i teraz mogłaby urodzić jego dzieci. Nie wiadomo, czy mówiła to w stu procentach poważnie, ale warto zauważyć, że nie po raz pierwszy porusza ten temat. Czy powiększenie rodziny z Majlakiem to coś, co stało się dla niej priorytetem? Czas pokaże. Jedno jest pewne, przez kilka lat w branży dla dorosłych zarobiła wystarczającą sumę pieniędzy, aby wygodnie żyć przez wiele lat. Tak więc pomimo problemów na początku ich związku, dziś tworzą silną relację, a umysł Lany już wędruje ku ich wspólnej przyszłości. Powiedzcie więc ciekawscy, czy słyszeliście wcześniej o Lanie Rhoades? Co sądzicie o takiej historii miłosnej, gdy gwiazda intymnych wideo zostaje ukochaną znanego youtubera? Czy to scenariusz na film? Myślicie, że taki związek może trwać długo i szczęśliwie? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. A jeśli podobał się Wam ten odcinek, podajcie go dalej. Do usłyszenia, cześć!